Cześć kochani, dzień dobry. Dzisiejsze nagranie temat Plusquamperfekt, czyli czas zaprzeszły w języku niemieckim. Jest to czas, który jest w gruncie rzeczy bardzo, bardzo łatwy, zarówno jak się go tworzy, jak i do zrozumienia, kiedy się go używa, ale od czasu do czasu pojawiają się jakieś takie pewne niepewności u uczniów, ponieważ czasu zaprzeszłego w języku polskim po prostu już nie używamy. Kiedyś istniał, jak czytacie starsze teksty, czasami się pojawia. My oczywiście nawet może na to nie zwracamy za bardzo uwagi. W języku niemieckim tego czasu dotąd się używa, wprawdzie także nie bardzo często, przynajmniej w takich codziennych konwersacjach, w sytuacjach codziennych rzadko się go używa, bo można wtedy użyć po prostu perfektu lub imperfektu. Pokażę Wam na przykładach, jakby to wyglądało. Ale na przykład bardzo często używa się czasu plusquamperfekt w książkach. Stąd bardzo warto jest go znać, wiedzieć, jak się tworzyć i rozumieć, kiedy go używamy. I Wam teraz powolutku to wszystko wytłumaczę krok po kroczku. Jak wiecie, w języku niemieckim mamy trzy czasy przeszłe. Mamy czas Präteritum, czyli Imperfekt, mamy czas Perfekt i mamy czas właśnie plusquamperfekt. I tu mamy takie dwa przykłady zdań. Pierwszy w czasie Imperfekt. Er schrieb eine SMS. To samo zdanko w czasie Perfekt brzmiałoby Er hat eine SMS geschrieben. I w czasie Plusquamperfekt Er hatte eine SMS geschrieben. Na język polski wszystkie te trzy zdanka przetłumaczylibyśmy jako pisał albo napisał SMS-a. Drugi przykład. Er fuhr nach Warschau. W czasie Perfekt brzmiałoby to zdanie Er ist nach Warschau gefahren. I w czasie Plusquamperfekt Er war nach Warschau gefahren. Tłumaczenie na język polski wszystkich trzech zdań: pojechał albo jechał do Warszawy, w zależności oczywiście od kontekstu. Jak widzicie, czas plusquamperfekt wygląda bardzo, bardzo podobnie do czasu przeszłego perfekt. Tu także używamy czasownika posiłkowego i tu także mamy partycypia, czyli geschrieben, gefahren. W odróżnieniu od czasu perfekt, zamiast odmiany czasownika posiłkowego haben in sein w czasie teraźniejszym używamy tych czasowników w czasie przeszłym. Czyli zamiast powiedzieć er hat eine SMS geschrieben, mówimy er hatte eine SMS geschrieben. Zamiast powiedzieć er ist nach Warschau gefahren, mówimy er war nach Warschau gefahren. Czyli widzicie, że tworzenie tego czasu naprawdę nie sprawia żadnych trudności, jeżeli oczywiście znacie perfekt i wiecie, kiedy używamy czasowników posiłkowych haben, kiedy sein, ale o tym oczywiście w innych nagraniach możecie sobie w każdym momencie to powtórzyć.
Jest jednak jedna duża różnica i tu chodzi o znaczenie i kiedy używamy tych dwóch czasów. I ja tu Wam to tak troszeczkę wizualnie próbowałam uzmysłowić. Jak patrzycie na tą kartkę, to widzicie, że przy plusquamperfekcie mam podane nawiasy i 3 punkty. A to oznacza jedno. To oznacza, że czasu plusquamperfekt nigdy, nigdy nie używamy samemu. Nigdy nie używamy tylko zdanka w czasie plusquamperfekt. Zawsze musi być albo jakieś inne zdanko, albo z kontekstu ktoś powiedział jakieś zdanie, które my dopowiadamy w czasie plusquamperfekt. Jeżeli ktoś na przykład mi się zapyta, nie wiem, co robiłaś wczoraj, to tutaj w zależności jaką historię opowiem, co chcę wyrazić, mogę na przykład powiedzieć wszystko w imperfekcie. Albo to samo pytanie, w zależności od sytuacji, mogę wyrazić wszystko, wszystko w perfekcie, albo mogę łączyć te dwa czasy oczywiście. Ale jeżeli ktoś mi zada pytanie o coś w przeszłości i jest parę rzeczy, z których były, niektóre sytuacje się wydarzały wcześniej i chcę to podkreślić, wtedy używamy czasu plusquamperfekt. I tutaj musimy, jak mówię, muszą być dwa czasy. Ja Wam to tutaj napisałam jako rodzaj regułki. Zapamiętajcie, że czas plusquamperfekt nigdy, ale to nigdy nie występuje sam, tylko zawsze w kombinacji z jakimś innym czasem przeszłym. Nie? I tutaj w gruncie rzeczy wszystko jedno, czy jest to czas perfekt, czy imperfekt. Czas imperfekt jest, powiem, bardziej normalniejszy w znaczeniu, jeżeli piszecie egzaminy i tak dalej. Czasu perfektu bardziej używa w mowie potocznej, ale obydwa są wymienne. I podam Wam parę tutaj takich przykładów. Na przykład mamy zdanie: spotkałam się ze znajomymi po tym, jak zjadłam kolację. Po polsku to troszkę dziwko brzmi, byśmy powiedzieli, spotkałam się ze znajomymi po kolacji. Po niemiecku tutaj bardzo fajne zdanko. Mówimy: Ich traf mich mit Freunden, nachdem ich zu Abend gegessen hatte. Nie? Czyli w pierwszym zdanku używamy tutaj imperfektu, a w drugim zdanku używamy plusquamperfektu. Mamy dwa wydarzenia. Najpierw zjadłam tą kolację, a potem spotkałam się ze znajomymi, z przyjaciółmi, wyrażone w sposób, że spotkałam się ze znajomymi po tym, jak zjadłam kolację. Nie? Czyli podkreślamy, że po tym, jak zjadłam kolację. W tym zdanku oczywiście, jak mówię, imperfekt i perfekt są zamienne, więc to zdanko by mogło też brzmieć: Ich habe mich mit Freunden getroffen, nachdem ich zu Abend gegessen hatte. Brzmiałoby to samo, znaczyłoby to samo. To tylko tak dla informacji.
Inne zdanko. Byłam szczęśliwa, jak odnalazłam komórkę. Ich war glücklich, als ich mein Handy wiedergefunden hatte. Tutaj także mamy w pierwszym zdanku, w zdanku głównym imperfekt i w zdanku pobocznym mamy plusquamperfekt. Czyli mamy dwa wydarzenia. Znalazłam moją komórkę i to mnie uszczęśliwiło, nie? Że byłam szczęśliwa, jak znalazłam moją komórkę. I jeszcze jedno zdanko. Piszemy egzamin, zdaliśmy go i chcemy to jakoś uczcić. I w czasie przeszłym, po tym jak zdałam egzamin, uczciłam to. Nachdem ich die Prüfung bestanden hatte, habe ich erstmal gefeiert. Czyli tutaj zaczęliśmy najpierw od zdania pobocznego, bo oczywiście to jest możliwe i w tym zdaniu pobocznym użyliśmy plusquamperfektu. Nachdem ich die Prüfung bestanden hatte. I później w zdaniu głównym habe ich erstmal gefeiert. Pierwsze co zrobiłam, to uczciłam. I tutaj właśnie by to powtórzyć czy zaakcentować, w zdanka z plusquamperfektem mamy zawsze, zawsze dwa wydarzenia. I to wydarzenie możemy powiedzieć w pierwszym członie zdanka albo w drugim. Tutaj nie ma różnicy, więc możemy powiedzieć nachdem ich die Prüfung bestanden hatte, habe ich erstmal gefeiert, czyli po tym jak zdałem egzamin, pierwsze co zrobiłem, to uczciłem. Albo zaczniemy od tego uczcenia tego. Ich habe erstmal gefeiert, nachdem ich die Prüfung bestanden hatte. Więc pierwsze co zrobiłem, to świętowałem, po tym jak zdałem ten egzamin. Więc widzicie po linii czasu, że wydarzenie pierwsze, czyli ten egzamin, wydarzył się wcześniej niż to drugie wydarzenie, jakim było uczcić coś. Uczcenie tego, nie wiem jak to <laughs> powiedzieć nawet. Nie wiem, to uczciliśmy, Boże, trudne słowa. Więc wydarzenie, które było dalej w przeszłości, wyrażamy w języku niemieckim w plusquamperfekcie. Wydarzenie, które jest bliższe, ale ciągle jest w przeszłości, wyrażamy albo w preteritum, albo w perfekcie. Czyli zapamiętajcie, druga regułka do zapamiętania, w plusquamperfekt mamy do czynienia zawsze z przynajmniej dwoma wydarzeniami w przeszłości, nie? Bo to oczywiście możemy zrobić całą rzecz, co zrobiliśmy w przeszłości, nim coś tam zrobiliśmy. Z czego wydarzenia wcześniejsze w czasie wyrażamy właśnie w plusquamperfekcie, a wydarzenia późniejsze w innym czasie, przeszłym, w imperfekcie lub w perfekcie.
I tutaj jedna bardzo ważna rzecz, o którą bardzo często uczniowie pytają, czy tego właśnie plusquamperfektu musimy używać, przecież nie zawsze jak coś zaczynamy myśleć, od razu wiemy, co było wcześniej i tak dalej. W gruncie rzeczy to jest tylko sprawa decyzji. Nie? Jeżeli używamy plusquamperfektu, to chcemy to podkreślić. Nie? Chcemy to podkreślić, że nachdem ich die Prüfung bestanden habe. Po tym, jak zdałam ten egzamin, pierwsze co było, to uczciłam. Habe ich erstmal gefeiert. Ale oczywiście jak opowiadamy o czasach, coś, co się wydarzyło w czasie przeszłym, tak naprawdę ta kolejność może jest i ważna, ale ją możemy wyrazić po prostu używając przysłówków czasowych, nie? Przysłówka potem, że o godzinie 18 zjadłem kolację, potem przebrałem się i poszedłem, nie wiem, do teatru. Więc sposób wyrażania kolejności w czasie przeszłym oczywiście można zrobić w różny sposób, wyrazić w różny sposób. I plusquamperfekt jest tylko jedną możliwością. To zdanko, nachdem ich die Prüfung bestanden hatte, habe ich erstmal gefeiert, można całkowicie normalnie po prostu opowiedzieć według kolejności, co się wydarzyło. Ich habe die Prüfung bestanden, kropka. Ich habe dann erstmal gefeiert i pierwsze co zrobiłem potem to uczciłem. Zwykle właśnie jak opowiadamy coś jedno po drugim, jakie było wydarzenie, no to dodajemy właśnie te przysłówki dann, 2 Stunden später, czyli 2 godziny później. Więc wiadomo wtedy z opowieści, co się wydarzyło wcześniej, co było później. Jak używamy plusquamperfektu, od razu ze struktury oraz z budowy zdania wiadomo, które wydarzenie było pierwsze. To jest jedyna różnica, nie? Więc ważne jest to, żeby wiedzieć, ale zawsze pamiętajcie, macie różne możliwości, by wyrazić jedną myśl. Więc regułka numer 3, plusquamperfektu używamy tylko, jeżeli chcemy podkreślić, że jakieś wydarzenie miało miejsce wcześniej od innego. I możemy tutaj w gruncie rzeczy, są takie dwie sytuacje, kiedy używamy tego plusquamperfektu. Pierwszy to jest ze spójnikami właśnie nachdem, als, bevor. Mamy to zdanko, które już pewnie znacie na pamięć. <laughs> Nachdem ich die Prüfung bestanden hatte, habe ich erstmal gefeiert. Na inne spójniki zaraz podam inne przykłady, ale są to spójniki, które w gruncie rzeczy możecie stąd wychodzić, że prawie zawsze tutaj użyjemy, jeżeli opowiadamy o czasie, czymś, co się wydarzyło w czasie przeszłym, użyjemy tutaj plusquamperfektu, nie? Czyli nachdem oznacza po tym, als oznacza jak coś zrobiłem i bevor, nim coś zrobiłem. Ale oczywiście możemy też wyrazić kolejność, po prostu używając dwóch zdań prostych i z kontekstu wychodzi, o co nam chodzi. Albo po prostu jak użyjemy czasu plusquamperfekt, to wiadomo od razu, że ta czynność miała miejsce przed drugą. I tutaj mam przykład. Es war kühl, die Sonne war bereits untergegangen. Czyli oznacza, że było zimno, było chłodno, słońce już zaszło. Nie? Czyli wiadomo, że pierwsze mówimy, że es war kühl, było zimno, ale było zimno, ponieważ to słońce wcześniej zaszło i dlatego zrobiło się zimno. Czyli w gruncie rzeczy dzięki plusquamperfektowi wiemy, która kolejność była pierwsza, mimo że jest to po es war kühl. <laughs> I tutaj też wizualnie jakby to powiedzieć, wszystko to, co dotąd powiedziałam na jednej folii. Zapamiętajcie, że czas plusquamperfekt występuje tylko i wyłącznie w połączeniu z innym czasem przeszłym, z preteritum albo perfektem. Nigdy nie występuje w połączeniu z czasem teraźniejszym, tak samo nie występuje z czasem przyszłym. Nie? Zawsze możemy tylko dwa czasy, które obok siebie leżą. I plusquamperfekt jest zawsze czasem zaprzeszłym, czyli jest tym pierwszym wydarzeniem, które się wydarzyło w czasie przeszłym. I mam na koniec dla Was taką historyjkę, którą sama wymyśliłam. Troszkę się nawiedziłam, <laughs> nawysilałam, bo chciałam ułożyć, żeby po pierwsze była jakaś historia i jest to historia, w którym zawsze mamy jakąś część w czasie imperfekt, w czasie przeszłym i zawsze coś do tego dodaję, co się wydarzyło przed tym. I zaczynamy. So platzen Träume. W ten sposób pękają marzenia, w ten sposób marzenia się rozwiewają. Coś w tym stylu. Ich kam gestern Abend erst spät nach Hause. Da hatte mein Mann schon gegessen. Czyli wczoraj wieczorem dopiero późno wróciłam do domu. W tym momencie mój mąż już zjadł, nie? Czyli on zjadł, nim ja wróciłam do domu. Da hatte mein Mann schon gegessen. Ich war überrascht, weil wir bisher immer zusammen gegessen hatten. Byłam zaskoczona, bo dotychczas zawsze razem jadaliśmy. Nie? Czyli w czasie przeszłym zawsze we wszystkie wieczory jadaliśmy razem i to mnie po prostu zaskoczyło.
Es stellte sich heraus, dass er wütend war, weil wir für unsere Traumwohnung keinen Zuschlag bekommen haben. Wyszło, że był wściekły, ponieważ nie przyznano nam tego mieszkania naszych marzeń, o które się ubiegaliśmy. Nie? Czyli ubiegaliśmy się o jakieś mieszkanie i po prostu nam go nie przyznano. Właściciel zdecydował się na kogoś innego. Es stellte sich heraus, dass er wütend war, weil wir für unsere Traumwohnung keinen Zuschlag bekommen hatten. I dalej idzie ta historia. Nachdem wir die Wohnung besichtigt hatten, entschieden wir uns, sie zu kaufen. Po tym jak obejrzeliśmy sobie to, zwiedziliśmy sobie to mieszkanko, zdecydowaliśmy się je kupić. Czyli najpierw je zwiedzamy, a później decydujemy się je kupić. Bevor wir uns die Wohnung leisten konnten, hatten wir lange gespart. Nim mogliśmy sobie pozwolić na to mieszkanie, długo na nie oszczędzaliśmy, nie? Czyli w przeszłości długo oszczędzaliśmy i dopiero później mogliśmy sobie na nie pozwolić. Ale als wir das Geld endlich zusammen hatten, hatte der Besitzer sie schon längst verkauft. A kiedy w końcu zebraliśmy te pieniądze, właściciel mieszkania już je dawno sprzedał, nie? Czyli najpierw on je sprzedał, a nam się udało dopiero złożyć całą sumę w późniejszym terminie. Nie? To te przykłady oraz tą historyjkę będziecie mieli także z tłumaczeniem do ściągnięcia w PDF-ie. Link jak zawsze będzie w opisie. No, mam nadzieję, że to tłumaczenie, wytłumaczenie plusquamperfektu Wam się przyda, że Wam się spodobało i że nauczyliście się czegoś i że czegoś nowego i że teraz pewniej będziecie używać tego czasu i bez obaw, nie? Zawsze można powiedzieć, większość rzeczy można powiedzieć w różny sposób i plusquamperfekt jest jedną z takich opcji, bardzo fajną opcją, więc Wam polecam. Jeżeli Wam się spodobało, to jak zwykle zapraszam bardzo chętnie, bardzo serdecznie na moje profile. Mam profil na Facebooku, mam profil na opisownia na Instagramie oraz na YouTubie, gdzie nagrywam dalsze nagrania, więc zapraszam bardzo serdecznie wkrótce. Trzymajcie się, pa!